Ratunku, Freddy mnie goni, czy mnie dorwie? O nie, dorwał mnie! Patrzcie, jakie piruety zaraz będą, orety! Jak się fajnie lata na koniec świata! Cześć, moi drodzy, tutaj wasza BlueJane! Goni mnie kurak! Kurak kucharz, ratunku, ratunku, co to za farba w nas uderzyła? Taka przygoda tu była! O, i jest bazuka, bazuka, świetna nauka! Jej, zaraz dostaniesz z tej bazuki jakimś przepysznym jedzonkiem, no pewnie! Hejże ho, hejże ho, przed kurakiem by się uciekało. Ratunku, ratunku, bo nie będzie poczęstunku. Pomocy, pomocy. On mnie goni, jeszcze trochę i mnie dorwie. O nie, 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 oglądaj się. No właśnie, moi drodzy, zostawcie łapencję w górę. A jakże, a jakże. Fajny koleżka, nie sądzicie? No pewnie. No to co? Rozpoczynamy naszą wspaniałą zabawę. Poziom easy, easy, easy. Tak, włączymy first person. O, i rozpoczynamy! Jej, jak fajnie! Cześć! Ojej, złaź ze mnie, czemu włazisz mi na barana? I bawimy się do rana! Ho, ho, ho! Tak, w barany się bawimy. <laughs> Dobra, ojej, to wy, bardzo miło mi, witam was serdecznie. O, no BlueJane, do przodu, do przodu, już szkoda czasu, idziemy se do lasu. Jaka pizzuszka na ścianie przyklejona, smakowita, mniamuśna. A jakże, a jakże, mój drogi szwagrze. O, do widzenia, kratko niedobra. O, a ty to kto? O nie, jaki złowrogi i tylko z jednym okiem, jak jakiś pirat. Ale się tu porobiło. Jej, hejże ho, hejże ho, do przodu byś się skakało. No, BlueJane. O, proszę bardzo, proszę bardzo. I mamy przycisk. Tak jest, tak jest, tak jest i nie ma już łez. Bardzo ładnie, wszystko składnie, wszystko ładnie. O, czy nasze serce ta gra skradnie? No pewnie, hejże ho, ojej, to tutaj jest ten kurak, patrzcie tylko, ale śmieszne, nie sądzicie, jakie robi piruety, orety, ale kabarety. Ratunku, ratunku, goni mnie Freddy, pomocy, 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 ojej, czy nam tutaj podskoczy? Proszę bardzo, przełączyłam, hehehe, goni mnie, ratunku, ratunku, pomocy, daj mi spokój, o nie, na szczęście przycisk jest włączony, tyle z mojej strony, patrzcie tylko, rewelacja, też bym tak chciała się pobawić, o, no pewnie, o nie, goni mnie, a przycisk już jest włączony, czy nie? Włączony, nie mogę go drugi raz wcisnąć, no to do góry, powiedział kot Bury, tak jest, tak jest, goni mnie cały czas, ojej, proszę bardzo, hejże ho, hejże ho, jaki zmarnowany, bardzo mi przykro, tra la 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 la, tra la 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 la, super ta przygoda, hejże, o nie, spadłam, jeszcze woda mi się na głowę polała, o, i ponownie mnie Freddy goni, pomocy, pomocy, <laughs> Super, kochani! No dalej, BlueJane, tym razem proszę cię, nie spadnij, nie spadnij z tych rur. No dalej tutaj sobie podejdę. O, patrzcie, nawet nie musiałam przeskakiwać specjalnie. To mi się podoba i jestem w szybie wentylacyjnym. Ekstra! Tralalala, co za super przygoda! Ojej! I tu są ubikacje, ubikacje, rewelacje. No to patrzymy, co tu jest. Zapchana ubikacja wodą. O, niestety. A tutaj jest nieumyta, ochyda! O, a tu balonik. <laughs> Ho, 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 ktoś się bawił w ubikacji balonikiem, a my mamy naszą łopatę. Proszę bardzo, i kopiemy dziurę, dziurę, przekopujemy się na sam dół. O, patrzcie, i ubikacja sobie leży jak zwykle. O, w tej gierasie. O tak, podoba się Blue Jane'asie. No dobra, o jej, jak fajnie. No, skaczemy, skaczemy, już czasu nie marnujemy i mamy jakieś rury, więc patrzymy do góry. O, i co to takiego? Proszę bardzo. O nie, te belki się załamują, tak nam przygodę tu psują. Jej, widzieliście to? Misiek. <laughs> Fajna ta przygoda. Będę skakać po pizzach. Smakowita z pepperoni, mniamuśna na ostro, o i kulasa, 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 cieszy się Blue Jane'asa, ratunku, ratunku, bo nie będzie poczęstunku. Jej, ja chcę tę pizzę smakowitą. Czekamy, czekamy, o, ojej, ojej, nie, chowaj się. Dobra, udało się, bo bym musiała rozpocząć od początku, to nie jest w porządku. Damy radę? Chyba tak, coś mi się wydaje. Jej, udało się! Je, je, je! Brawo, bravissimo, nasza ukochana BlueJane! No to idziemy, idziemy, już czasu nie marnujemy. Co to mnie goni? Fioletowego, koleżanko i kolego, jak on się nazywa? Napiszcie mi w komentarzach. Kochani, o, proszę bardzo, jak fajnie, 1 na 1, to mi się podoba. O nie, ratunku, fioletowa wersja Freddy'ego. Tak, koleżanko i kolego, i do góry sobie skaczemy. Przestał nas chyba gonić, na szczęście. To mi się podoba, to mi się podoba, co za ekstra przygoda i czasu mi nie szkoda. Jej, patrzcie, to on, to ten lis, który bawi się w pirata i ma oko zasłonięte. O, patrzcie tylko, i winda. Jedziemy se do góry, cieszy się kot bury, zobaczymy chmury. Kto wie, kto wie, nie damy tutaj się. No, BlueJane, przeskakujesz. O, tak, tylko spójrzcie, którędy mam się udać? Chyba tutaj, patrzcie tylko! I mamy jakąś lemoniadę! Niam, niam, rozpoczynamy paradę! A jakże, a jakże, hejże ho, hejże ho, do przodu byś się skakało. Proszę, jak dobrze mi idzie, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, kogut pieje, co tu się dzieje? Ej, zaraz!
Co to było? Czemu tak nagle gwałtownie skręciłam? O nie, jeszcze raz, jeszcze jedna lemoniada. Cieszy się Blue Jane'asów gromada. Hejże ho, patrzcie, jak ja skaczę. Czy końcówkę zaraz zobaczę? Czy nasza BlueJane na końcu znowu sobie beknie? Zaraz zobaczymy. Hejże ho, jak tutaj jest fajnie. Tylko gorąco, gorąco, lawą pachnąco. O, na razie się udaje i jest całkiem spoko. I co? Proszę bardzo, udało się, je, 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 do góry się wspinamy i już na nic nie czekamy. Tobie się podoba, moja ukochana BlueJane. No pewnie, co tym razem? O, tak, mamy taki schowek. Potrzebuję odnaleźć drabinę. No pewnie, drabina, drabina, przygoda się zaczyna. Tutaj będzie, coś tak czuję w tym składziku. O, patrzcie, tylko jest, no pewnie. O, jaka fajna ta drabina, czy ja dam radę przejść z nią? Udało się. Tak, nie zahaczyłam o framugę. Proszę, stawiamy. O, i co teraz? Do góry się wspinamy i tam skaczemy. No, chwytaj tę drabinę, BlueJane. O nie, spadłam. Jeszcze raz. Nie denerwujemy się. O, jesteśmy cierpliwi, cierpliwi i bardzo życzliwi. No, proszę bardzo, to znowu ty, lisie złowrogi. Jak on ma na imię? Jak on się nazywa? O, adrenaliny mi tutaj, o, przypływa. Ojej, i co? Do góry, do góry, do góry. Nie ma chmur niestety, to nie są kabarety, a my skaczemy po tych złowrogich rurach nad lawą, bardzo ciekawą, gorącą, gorąca, gorąca, lawą pachnąca substancja jest na dole. O nie! A my nie jesteśmy w dole na szczęście. No dobra, i co? Proszę bardzo. Jej, skaczemy, ej! No, bo nie mogę tam wskoczyć. O nie, BlueJane, błagam, tylko nie spadnij. Dobra, udało się. Brawo, bravissimo, nasza Blue Jane'asa. Jej, jak fajnie. O nie, i ta para, którą musimy wyłączyć. Gdzie są te nasze kołowrotki? No pewnie. O, pokręcimy tym. I już, ha, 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 i już, i już, za nami tylko bury kurz. O, a jakże tutaj, tutaj, proszę bardzo, BlueJane, jeszcze jedno, jeszcze jeden kołowrotek. O, czy jak to się nazywa? Jak to się nazywa, moi drodzy? Nie mogę odnaleźć tego słowa. Ojej, no to co? Wskakujemy do góry, no pewnie. I jeszcze jeden nam został. O, niestety, zawór, to jest zawór, przypomniałam sobie. Zakręć ten zawór. O, dobra, jest, udało się, je, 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 odnalazłam to słowo. Bardzo, bardzo przydatne tutaj. O, i wchodzimy do góry. No dalej, BlueJane. Fajnie się tu gra, tralalalalala, co za super przygoda. I mamy Freddy'ego, tak, koleżanko i kolego, tego jeszcze nie było, ale się tu porobiło. Hehehehe. O nie, będzie dmuchawa, sprawa ciekawa.
I przeskakujemy, juhu, juhu, hejże ho, hejże ho. Nad żółtymi paskami by się skakało, a właściwie nad przepaściami, bo tych pasków żółtych to jakoś dotykam. I wtedy skaczę, skaczę, czy jeszcze niebo kiedyś zobaczę? Miejmy nadzieję, jak uda nam się stąd uciec. O, a może się uda, może się uda, trudna to sztuka. O, gdzie ja mam wskoczyć? No i spadłam. <laughs> Na szczęście <laughs> wasze serce skradłam. Jej, no pewnie. O, i tutaj, do tej dziury. Brawo, bravissimo! BlueJane się udało trafić! Jak miło, jak miło się tutaj zrobiło. Oglądamy, oglądamy i już na nic nie czekamy, a tam czeka na nas ten kurak. Ojej, jak ty masz na imię? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale mnie gonisz, a ja lecę do bazuki. Tak, moja bazuka, moja ukochana. Tak, zaraz będę jedzonkiem w ciebie walić, mój drogi kolego. Ho, ho, ho. O nie, póki co on wali we mnie jakimiś farbami, żebym miała słabszą widoczność. O, proszę bardzo, i w główkę, w główkę, twoją makówkę. Pomocy, pomocy! Jej, pizza na ścianie! Tego jeszcze nie było! Takie marnotrawstwo, tak dobrego jedzonka. O, zablokował się ten kurak. Hehe, dobrze ci tak. Hehe. O nie! Jaki wybuchowy! Nie będzie z niego rosołu! <laughs> Ohohoho, jaka szkoda, bo ja tak uwielbiam rosół. Mniam, mniam, mniam! Smakowity, smakowity obiad mamy tu obfity. Jej, teraz będą piruety zaraz. Dzień dobry, panie lisie. Dzień dobry, dzień dobry, ja jestem z kobry. O, pomocy, pomocy, piruety, o rety, rety, rety. Udało się, je, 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 nie było tak źle, patrzcie. <laughs> W lawie topią się misiaki, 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 to plan nie byle jaki. O, i do góry, do góry, aż zobaczymy chmury ponownie. A ja tych chmur jeszcze nie zobaczę chyba długo, coś mi się wydaje. O, patrzcie tylko, znowu dmuchawa, sprawa ciekawa i lasery, które muszę ominąć w jakiś tam sposób. Czy mi się uda? Miejmy nadzieję, trzymajmy się, trzymajmy się jakoś na uboczu. Proszę cię, BlueJane. O, chyba się nam uda. Chyba się nam uda ta sztuka, tak jak ta nasza bazuka. Świetnie, wow, to mi się podoba. Jakie świecące elementy. Bardzo ładnie, tak neonowo, naprawdę fajowo. O, dzień dobry. <laughs> No to co, skaczemy, skaczemy. Ej, zaraz. Nie, kolce gorące, lawą nie pachnące, ale bardzo ostre. To wystarczy. Jej, patrzcie tylko, mamy takie metalowe belki, a może drewniane? Tylko pomalowane na kolor metalowy? No mniejsza z tym, ważne, że są tutaj bardzo przydatne. Tak, rzucamy, rzucamy i potem przechodzimy i znowu zbieramy i znowu rzucamy, tak, żeby nam nie wpadła do tych kolców ta belka. I jeszcze tutaj raz. Proszę bardzo, udało się, je, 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 jaka BlueJane sprytna, nie sądzicie?
Walka z posiorem! To mi się podoba! Wow! I nasza bazuka waląca żarełkiem! A jakże, a jakże! O nie! Proszę cię, zostaw mnie! To nie dzieje się! O, chyba mnie nie pokonasz! Miejmy nadzieję! Uciekamy, uciekamy! Pomocy, pomocy! Jak on się złowrogo z nas śmieje! Dobra, odstrzelona. Jedna ręka, robota. O, ratunku, pomocy! Rozpadłam się. I co, od początku to nie jest w porządku. No to co? Będę teraz bardziej uważać. No, najpierw to prawe ramię. Do widzenia, do widzenia, do o nie, zobaczenia. Wystarczy te ramiona mu odstrzelić i on już wtedy nic nie może zrobić. O, nie może nas atakować, ponieważ właśnie strzela tymi rękami, tymi ramionami. Ratunku, jeszcze jedno zostało. Wypijemy se kakao. Miejmy nadzieję. Kogut pieje, co tu się dzieje? I raz, i dwa, tralalalala. Chyba nam się uda. Brawo, bravissimo, BlueJane, tylko spójrzcie. I już go nie ma. Hehehe, brawo, to mi się podoba. Gdzie teraz nasza ukochana BlueJane? Podjedziemy sobie na pustynię. Na pustynię. Patrzcie tylko, nic tam nie ma, co za ściema. O, tylko jakieś kaktusy, czyli zdecydowanie jesteśmy na pustyni. No, jak stąd uciec? <laughs> Więzienie na pustyni. No, bardzo ostro strzeżone. <laughs> Przez Frediego na przykład. O, szybko, BlueJane, szybko, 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 neonowe drabiny. Jej, jakie fajowe. Dobrze je przynajmniej widzę. To mi się podoba, co za ekstra przygoda. No to skaczemy, skaczemy do góry. Na górze będzie pewnie helikopter, coś tak przeczuwam. O, jak zazwyczaj w tego typu grze. Je, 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 nie poddamy się, no pewnie. I co? Wow, helikoptera na nas już czeka, to temat rzeka. O tak już grzecznie sobie siedzę. I co? Lecimy, lecimy na koniec gierasy. No pewnie, wszystko dla naszej Blue Jane'asy. Doleciałam do końca. Jej, moi drodzy, przeszłam całą grę, je, je, je. A ja w tym miejscu chcę się już z wami pożegnać i zaprosić do kolejnych materiałków na moim kanałku. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia.